Nigdy nie kładźcie się spać, dopóki nie postawicie obok swojego łóżka takiego zwykłego kubka z wodą. Efekt będzie niesamowity, po prostu nie uwierzycie własnym oczom. Sam kiedyś w to nie wierzyłem, dopóki nie spróbowałem i nie postawiłem obok łóżka właśnie takiego kubka z wodą. Od tego czasu zawsze stawiam przy łóżku kubek albo filiżankę ze zwykłą wodą. Bardzo ważne, żeby ten kubek stał jak najbliżej łóżka, tuż przy miejscu, gdzie śpicie. Woda nie musi być butelkowana ani przygotowana, może być zwykła kranówka albo woda ze studni. Efekt i tak będzie fantastyczny. Chodzi o to, że kiedy postawicie kubek z wodą przy swoim łóżku, rano obudzicie się z poczuciem pełnego kubka energii, a całą złą energię i negatywne emocje wchłonie właśnie ta woda. I wtedy w waszym domu zawsze będzie, jak to się mówi, pełen kubek szczęścia. Metoda sprawdzona, korzystajcie. A gdybyście mnie już obserwowali, to byście dawno o tym wiedzieli.